Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Szymon, witam was na kolejnym odcineczku na moim kanale i jest dzisiaj ze mną Kacperos, znaczy Puszek.
Nie ma mnie, a tak naprawdę jestem.
To jest pierwszy odcineczek z polskiej serii.
O mój Jezu! Nie idź tam, nie idź tam, nie, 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 jedź.
A dobra, ja wiem, <laughs> dobra, nie idę tam. Ten, to jest...
<laughs>
Pójdę się gdzieś, dobra, jedziemy może już, co?
No to będziesz tłumaczył po drodze wtedy.
To jest pierwszy odcineczek z polskiej serii, znaczy no, dołączyłem do Puszka. No i co, i będziemy sobie tutaj lecieć.
Czekaj, czekaj chwilę, czekaj chwilę.
Dzisiaj oczywiście sianokosy, polskie sianokosy na dwa jedziemy kosić. No i na kolejny odcineczek zapraszam do Puszka. W opisie będzie pewnie.
Tak, tak, otóż to.
Żeby coś tu
Ogólnie słowem wstępu jeszcze musieliśmy sobie podmienić 60, raczej musiałem sobie ja podmienić 60 i musieliśmy sobie podmienić talerzówkę.
Tylko nie tu.
Jedź prosto, bo to jeszcze nie ta łąka.
Właśnie też.
Tutaj w prawo teraz. Ogólnie musieliśmy sobie podmienić, ja musiałem podmienić talerzówkę i 60 sobie musiałem podmienić, bo Szymon nie mógł ich pobrać, więc musiałem sobie...
No przecież talerzówkę miałem, tylko że 60 nie dawała rady.
No Jezu. A no tak, racja, w sumie racja.
Chodź mi, bo ja w środku jestem. <clears throat>
To co, kosimy ile fabryka dała?
No, wszystko idzie po kolei. Tu nie masz tak dużo.
Nie, no bo to jest w sumie niska trawa, więc można iść te 20.
No.
Ty, ja myślałem, że ta łąka jest większa.
Ja też właśnie teraz tak objeżdżam i mi taka mała.
No właśnie, taka malutka się wydaje.
No, ja chciałem tam jeszcze prosto jechać, ale patrzę, droga jest, mówię nie.
O mój Jezu, laga dostałem.
Są lagi jak coś.
Ogólnie sorry, nie wiem, co się dzisiaj dzieje z internetem. Moim.
A i później jeszcze tam pójdę, pokażę wam maszynę, to jak pojedziemy po zgrabiarkę.
Ty. A to jeszcze dzisiaj będziesz to zagrabiał?
No, zgrabię. Wiesz, ja trochę pokoszę z tobą i później cię tu zostawię, wiesz, sam później kosisz.
Starczy czasu? Sam będę kosił. Ale on zapierdziela z tą kosiarką, nie?
O!
No ty.
Co ty gadasz? Gdzie ty? Tu już za mną jesteś?
Jedź bardziej, ej! Jedź bardziej przy pokosie. Bo mało bierzesz. Tak.
Mam lagi.
A, okej.
<gasps>
Ale zawinął.
Bo laga miałem.
Dobra, czekaj, to może ja to sprostuję.
Co się dzieje u ciebie? Chłopie, takie lagi, że mój Jezu.
Słuchaj, ty jest pierwszy wtedy. Ja to sprostuję. Kasperos, wyłączyłeś internet? A na danych oglądasz? To weź może i też dane na chwilę wyłącz.
To nic nie da, to nic nie da.
Ale to jak, to ty masz cały czas takie lagi, czy stopniowo?
No teraz na razie nie mam, ale wcześniej chłopie tak nagle było, że mój Jezu.
A, okej. No. Nie. Ogólnie tą łąką się podzielimy na pół z Szymonem.
No właśnie. Po połowę belek będzie, nie?
Tak. Bo oczywiście kręcimy to w belki.
Okrągło.
A Kasperos mówi, żebyście w komentarzu napisali dzik. Nie wiem czemu, nie pytajcie.
Napiszcie.
Dzik to dzik. Przecież my to chwila, moment i będziemy mieli to machnięte.
No. Mówiłem, że tak, o, może pół łąki tylko skosimy.
Tak. Bo on ma lagi. Czekaj, okej. Ja tutaj będę po tobie O mój Jezu.
Oczywiście puszek biedak, osłon nie ma. Kamień ci walnie w szybę, to będzie po szybie.
<laughs> Jo. Właśnie tak.
Kiedyś w realu salon tak kosiłem, to dawno było. To w szybę walnął kamień i no po szybie było.
Tak. <laughs> Sąsiad do tyłu. Raczej do przodu teraz.
Jezu, hamulce słaba 60 ma jak ktoś.
Mhm. Ogólnie nie wiem, jak twoja 60, moja ma 10 motogodzin.
No ja ma też.
Wcale to nie tak, że przed odcinkiem sobie dodaliśmy.
No właśnie, dobra, ja już jadę.
Ale jedź tam, jedź dalej, jedź dalej. Co się zapytać znowu? Lepiej? Teraz nie masz mniej lagów?
No teraz mam płynną grę.
O mój Jezu. Teraz ma płynną grę, mówi.
No jest taka płynna, ale dobrze się gra nawet.
No to włącz Kasperos i najwyżej zaraz go zapytam teraz.
Muszę sobie z Zenoxu zamówić osłonę. Plandekę.
Mój Jezu!
Lagi.
Nie, kierownica nie chciała odbić. Pomagania nie mam, ciężko kierownica chodzi.
Kierownica mu po prostu nie chciała odbić. Dobra, to jedź sobie już po zgrabiarkę może, co?
Nie, jeszcze w koło wiadomo.
A, okej. No to ja mogę objechać, czy chyba, że ty chcesz.
Nie, przejadę się.
Ale wygłuszenie w kabinie w 60.
No.
Ogólnie tak. Kupiłem sobie do mojej 60 kabinę i kupiłem sobie nowe opony razem z felgami. Raczej felgi kupiłem na Olixie gdzieś tam. <laughs> Tak, Olix. I ten. Weź wyjąć tego Naruciaka, Kacperos. I ogólnie kupiłem sobie felgi, kupiłem sobie nowe opony, kabinę i lakier do 60.
Lakier.
<laughs> Lakier w ogóle. Dobra. To ja mogę już jechać?
No, a co ty robisz robił? Bo ja bym chciał trochę pozgrabiać i trochę poprasować. Chyba, że wiesz co? Weź prasę, nie? Zaczep do swojej 60. Ja trochę pozgrabiam i później dam ci zgrabianie, a ja będę prasował.
Okej.
Mój Jezu.
No to chyba z ten. O, tutaj poprzednia nasza łąka <laughs> po lewej. Raczej poprzednia Szymona łąka, właśnie tak. Ej, chyba że chcesz, to ja mogę do ciebie przyjechać pokosić trochę.
Nie, ja ten odcinek chcę zostawić, wiesz, koszenie.
A, okej.
Niedługo już żniwa będą. W następnym odcinku prawdopodobnie.
Raczej wiesz, ja ci nie dam swojego kombajnu. Co? Nie.
No wiem, ty będziesz mi kosił, ale ja tam, wiesz, będę odwoził. U mnie za sezon chyba nowy nabytek będzie. Kombajn, no. Dwa nowe nabytki, bo kombajn i ciągnik.
No chyba, że sobie na przykład, nie wiem, ze 2-3 sezony poczekasz i najwyżej ten.
No zobaczymy, jak to będzie, nie?
I jeszcze większy kombajn sobie kupisz. Albo wtedy odkupisz na przykład ode mnie.
Ej, ty, dobry pomysł.
<laughs> Ciekawe, czy ktoś zobaczy, o co chodzi.
Weź tam ino ten. Mój Jezu! Ja tam się nie patrzę.
<laughs> <laughs> Dobra, jadę do ciebie. O prowadzenie po gospie zrób ty.
Zara, poczekaj.
Ogólnie przepraszam, że odwaliłem manianę. Odwaliłem manianę dlatego, że przez przypadek weszłem na grę single player, czyli... Dobra, cicho, wszedłem na grę jednoosobową i połączyły się wszystkie gospodarstwa w jedno i trzeba było od nowa tak sprzedawać wszystkie tutaj oborę, wiatę, dom, wszystko tutaj, co stoi na tym landzie, stawiać jeszcze raz.
Dokładnie.
Tutaj tą skarpę, no, tą skarpę tutaj
Ale ty nie. Dobra, tak ogólnie to ten.
raczej zrobić.
Tak ogólnie, o Jezu. Tak wiecie, jak się wchodzi, tutaj macie dom, o, dom, tutaj macie taki garaż. Tu jest, o, kurnik sobie kupię, kurnik sobie kupię, czekaj.
Blataka. Proszę państwa. Tutaj. <gasps> Nie patrz tam, nie patrz do środka, nie patrz do środka. Nie patrz do środka. Nie!
O. Trawa tylko jest.
Nie patrz, nie patrz tam.
Tam jest, widziałem, tam jest trawa.
<laughs> Dobra. Dobra, dawaj, gdzie ty masz prasę? Ej.
Czekaj. Bo,
Gdzie ty masz prasę w ogóle?
nie, bo zamknąć drzwi nie mogę. Tutaj.
Gdzie? Gdzie?
Chodź. Tu. A tutaj mam taką wiatkę.
Nie ma.
Stodołę. Tutaj będzie kiedyś w przyszłości są kombajn, a na razie to tylko prasa.
A tu.
No i tu mam oborę, niestety miejsca się nie dało. A krowy muszę, kurde, krów zapomniałem kupić, oto na odcinku kupię.
Tak, właśnie tak. No, wszystkie zwierzęta. Weź, bo to wszystko słychać tam Kaspero z tyłu. Cicho.
Byka może kupię.
Dzikie może kupię.
Byka mówię.
A, byka.
I krów nie ma.
Bu.
Nie mogę kupić.
Tutaj, tutaj.
Ale kupuję, przenieść klikami i one się nie ten. O, dobra, kupiły się.
A, są, dobra, już są, już są.
Nie za dużo kupowałem, bo miałem tyle hajsu. Dobra, ogień.
No. To jedź sobie zgrabiać chwila, ja coś nie, tutaj sobie porobię.
Gdzie, co?
Nara.
To cześć.
Ej, to co ja nie wiem, ja ci mam jechać tutaj skosić, to tam koło ciebie, koło gospodarstwa?
Nie, nie koś tego.
To ja u siebie zacznę kosić. Jak coś to krzycz, to ja przyjadę do ciebie wtedy.
Dobra.
Dobra, ogólnie ja sobie tutaj pojadę na Łubin, zacznę sobie kosić dzisiaj. <gasps> Mój Jezu, tu stoi to, co stoi. Ja chciałem sobie tędy przejechać. Tu stoi to, co stoi i ja chciałem tędy przejechać, co nie?
Zaraz prasą tu przyjadź.
Wiesz, co stoi? Co?
Wiem, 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 co stoi. Zaraz prasą tu.
Ja tu się będę rozcinać. Tylko sobie najpierw objadę pole dookoła.
Ogień tutaj.
Szczerze, ja myślałam, że więcej wyjdzie tych bel. To ile tutaj wyjdzie tych belek? Nie wiem, z 5?
Nie wiem. No, właśnie chciałem powiedzieć 5.
Nawet nie pewnie. Ej, ogólnie ty mówiłeś, że za sezon albo dwa będzie kombajn. To na przykład możemy w, nie wiem, na pół kupić kombajn na przykład. Albo coś takiego.
Ja nie wiem, ja bym chciał jeszcze taki mały, bez kabiny, taki coś podobne jak ty masz.
No to mówię, ja ci mogę odsprzedać, nie?
No to najwyżej mi go sprzedasz.
No. Tutaj wiesz, jak on użytkowany jest, to tutaj na odcinkach jestem jego drugim właścicielem.
Mój Jezu! Ale lagi! Ale lagi! Wywali mnie.
Lagi gościu ma. Odpuściło już?
Do tyłu jadę, mój Jezu! Co tu się dzieje? Nie mogę jechać! Mój Jezu!
Do tyłu ja nie mogę jechać. Wyłącz neta.
No dobra, już nie mam.
Jak dropnie, tak jak przywali takimi lagami, to tylko potężnie, nie?
No.
Ja nawozu chyba zapomniałem na Łubin dać.
Czekaj.
A i ogólnie zapomniałem też powiedzieć, sobie przyczepy przemalowałem. Raczej dokupiłem drugą i dokupiłem 8 kół takich balonówek, opon balonówek takich. Zamontowałem sobie je do przyczep. Kupiłem farbę, kupiłem czerwoną i szarą i sobie pomalowałem przyczepy.
Malowali no w nocy przy flaszce.
Szymon może wtedy przyjdzie i pokaże.
No, będę się tam wejdę, no. Ja przyłaź ten, zgrabiać.
Już, czekaj chwilę.
Weź tam to, co tam nie powinno stać, weź stamtąd. Żebym tam mógł iść normalnie.
<laughs> Nie, nie wezmę tego.
No weź.
Kto zobaczy, ten zobaczy i trudno.
Już i tak będzie ktoś zobaczył, bo z mojej gospy to widać.
Dobra. No, to wyłaź.
No chwila i no. A ty jesteś.
To czekaj, to ja wtedy schowam to, co nie powinno stać.
No to schowaj, no.
Cofnę tylko. Ej, czekaj, to ja do ciebie z prasą przyjadę.
O, no to no chciałem tak zrobić właśnie.
A, okej. To już jadę do ciebie.
<laughs>
Ogień!
Ale tam idzie.
No, idzie.
O, ale idzie 60.
Dobra, ogień. Przyjdź do Kacperos, bo to pewnie słychać. Albo jak chcesz w sumie. Słychać to do Kacperos ogląda tam w tle?
Nie, nie słychać.
A, to okej.
Nie, słychać coś tam. Coś tam słychać, ale nie bardzo tak.
Przyciś ciutkę. Okej, no to dawaj tu.
Dojadę, poczekaj.
Wałek jest. Wałek jest zaczepiony.
Trzymaj. Czekaj z buta. Mój Jezu!
Rąsia, kierowniku, rąsia.
Cześć. Dobra, pójdźmy, bo ja będę 2 miesiące ich szedł.
Nara. Gdzie taką czapeczkę kupiłeś fajną?
O, Marce staje jak coś. Na gromie tam.
Fuck, robię.
Dobra. Okej. My sobie tutaj grabiemy. I raczej ja sobie tutaj grabię. Ej, i co? Będzie z 5 belek?
No już mam belkę jedną.
Oho, to będzie więcej jak 5 belek. A jak ty prasowałeś? Raz dookoła?
Jak prasowałem?
Raczej jak zgrabiałeś? Raz dookoła jechałeś?
Dwa razy dookoła.
Dwa razy. To ja też będę jeździł dwa razy dookoła wtedy najwyżej.
O chłopie, ile będzie tych belek?
To dobrze, bo mi trawy potrzeba.
Już mam kolejną. Zaraz. Ale to musiał to pozbierać trochę.
No to na 100% będzie więcej jak 10.
Czekaj, bo...
Dobra, okej. Nawracam. On sobie poszedł, Szymon, widzowie. Tak więc teraz... A nie, jest. Jest, to dobrze, że jest.
Jestem.
Najazd ci robili.
No.
Ogółem tak, ja sobie tutaj zagrabiam Szymona 60. On sobie tam prasuje.
No.
Ja sobie biorę, jeżeli wyjdzie 10 bel tutaj z tej łąki, to ja biorę 10, raczej 5, on też 5.
Chłopie, jak już mam pięć, już mam trzecią.
Ja
A żebym jeszcze dookoła nie objechał.
już mam trzecią.
Ile mam minut? 21.
Dobra, okej. Ja jeszcze tutaj ci zgrabiam ten tutaj na środeczku, ten cypelek taki, co został. My to Kacper w belki walimy. No i nie, pewnie będziemy w następnym odcinku zwozić.
<clears throat>
Mój Jezu.
Ale to już u ciebie będziemy dzwonić.
Możemy.
No bo teraz będzie twój następny, nie?
A u mnie już nie widzę później. <gasps> Zapcha się tu na pewno prasa.
<laughs> Zapcha się tu na pewno.
Mój Jezu!
No, wiesz. Ej, omijasz tutaj, ja ci to zagrabię jeszcze raz.
No bo to szerokie pokosu są.
Ej, belka, belka!
O kurde! Mój Jezu. Ja chcę to wjechać, nie?
To najwyżej ja ci zagrabię jeszcze raz najwyżej wtedy.
Nie, dobra, dawaj, ja chcę zobaczyć, czy się zapcha prasa.
Jak ci nie zbierze wszystkiego, to ja ci zgrabię jeszcze raz.
Ty kiedy będziesz chciał nagrywać jutro?
Dobra. Co?
Jutro będziesz chciał nagrywać coś?
Nie wiem.
Dzisiaj.
Pewnie tak, bo dzisiaj Kacper chce grać.
No dobra. A chcesz zobaczyć, jak prasa się zapcha?
Dawaj, jedź. Oho.
Mój Jezu, wyłączyła się!
Ta.
No!
Za szybko. Najgorzej wypuściłeś tą belkę. Czekaj, ja ją tak leciutko pyrgnę.
No weź kopnij ją lekko.
Czekaj, to ja ją sobie przeturlam.
Kopnij tam ją lekko i no. Ja to zbiorę.
Ej, nie mogę. Nie mogę.
Czemu?
A, już mogę.
Mój Jezu, ale masz siły dużo, jak kopnął ją, kopa jej walnął.
<gasps> Ale żebym kop... Czekaj, czekaj, ja ci to zagrabię. Czekaj, nie rusz.
A czołówek chcesz czy co? <laughs>
Dobra, ja ci lecę to zagrabiać, bo nie zdążę. Stój! O!
Ten zapuszczono mnie.
No a co? Dobra, okej.
Kablówka, kablówka.
Ale ta 60 ma mocy, nie? Tyle trawiska przeciągnąć.
<clears throat> W jedno mogę się zgrabić.
Czekaj. Tutaj masz jeden rządek. I tutaj ci cyknę drugi. No jedź. No kurna, rzeczywiście.
Jezu. Nie, bo jakie lagi mam, tak?
Ogólnie ja ci tutaj odgrabię od... Tutaj tak jakby od lasu i ty to zagrabisz. Raczej jeszcze sprasujesz jeszcze raz.
Mój Jezu, jakie lagi.
No to zaraz odpuści. Zaraz powinno odpuścić. Dobra. Tu masz jeszcze, patrz, tu gdzie ja jadę.
Tam idzie moja 60.
Okej. Czekaj, to dawaj jeszcze raz wokół pojedziemy. Dawaj za mną jedź.
Nie no dobra, już kurde. Trochę zostanie, to nic się nie stanie.
Stanie się.
I tak pełne już nie będę miał.
A skąd wiesz?
Mam 50%.
Ile masz?
50.
Uuu, no to może.
Dobra. I zjeżdżam.
Tu masz jeszcze taki pokosik. No po prawej. O, no i będzie.
W środku siedziałem. Nie no, żartuję.
Czekaj, przepchnę ją trochę, tutaj jest jeszcze dobra, ale to okej.
Pisze, nie? Ja mu napisałem, że ten. Nie.
Dobra, ja też jadę do ciebie już.
Myślałem, że ukradnę im trochę trawy, ale nie chcę, nie bardzo.
<laughs>
Tego chłopa napisałem, ej. Sam tego chłopa i on mi napisał. Ej, masz jakiś nick darmowy?
Dobra.
Wymienię się za Kawasja 6 na 4.
Będziemy kończyć ten odcineczek. Więc co? Na razie i trzymajcie się. Cześć.